Deco X dwadzieścia D S L to router wyposażony w port R J jedenaście oraz zintegrowany modem V D S L A D S L kompatybilny z profilem V D S L dwa trzydzieści pięć B. Urządzenie rekomendowane jest osobom, które obecnie korzystają z usług dostępu do internetu poprzez łącze telefoniczne. Router posiada aż cztery gigabitowe wymienne porty LAN W A N, dzięki czemu świetnie sprawdzi się także w przypadku zmiany dostawcy internetu na operatora światłowodowego lub kablowego. X dwadzieścia D S L wyposażony został w czterordzeniowy procesor z taktowaniem półtora gigaherca, który odpowiada za stabilną pracę. Router pracuje w standardzie Wi-Fi sześć osiemset dwa kropka jedenaście A X, wspartym przez technologię modulacji cyfrowej O F D M A i zapewnia prędkości dochodzące do tysiąca ośmiuset megabitów na sekundę, do tysiąca dwustu jeden megabitów na sekundę w paśmie pięć gigaherców i pięciuset siedemdziesięciu czterech megabitów na sekundę w paśmie dwa przecinek cztery gigaherca. Dzięki technologii T P-Link Mesh użytkownicy nie muszą już martwić się o przerywanie połączenia z siecią. Technologia Mesh oraz protokoły roamingowe osiemset dwa kropka jedenaście K V R sprawiają, że routery Deco współpracują ze sobą, tworząc jednolitą sieć Wi-Fi. Urządzenie, z którym użytkownik przemieszcza się po domu, takie jak telefon czy tablet, zawsze połączy się z jednostką Deco oferującą najlepsze parametry bez przerywania transferu. Router posiada szereg funkcji i technologii usprawniających jego działanie. Silny sygnał Wi-Fi wzmocniony kolorowaniem B S S i technologią beamforming dociera do wszystkich zakamarków domu. Wykorzystanie technologii M U MIMO sprawia, że wydajność komunikacji między urządzeniami Deco jest niezwykle wysoka. Urządzenie wyposażono również w funkcję Quality of Service, aby korzystanie z internetu było nie tylko w pełni bezpieczne, ale również dzięki nadawaniu priorytetów bardzo wydajne. Za bezpieczeństwo transmisji danych odpowiada szyfrowanie W P A trzy oraz pakiet HomeShield, które pomagają stworzyć dostosowaną do potrzeb każdego bezpieczną sieć bezprzewodową. Użytkownicy mogą być pewni, że ich sieć oraz podłączone do niej urządzenia I O T są kompleksowo chronione. Korzystając z zaawansowanych ustawień funkcji kontroli rodzicielskiej, użytkownicy mogą także chronić dzieci przed niepożądanymi treściami, a gościom ograniczyć dostęp do prywatnych danych. Konfiguracja oraz zarządzanie Deco X dwadzieścia D S L nie sprawi użytkownikom problemów. Wystarczy podłączyć urządzenie do prądu oraz źródła internetu, a następnie pobrać i zainstalować aplikację T P-Link Deco i konsekwentnie podążać za wskazówkami wyświetlanymi na ekranie smartfona. Urządzenie jest kompatybilne ze wszystkimi pozostałymi modelami z rodziny T P-Link Deco i może być także sterowane za pomocą Amazon Alexa.